Dzień dobry kochani, hejka na moim kanale. Zapraszam raczulisie na czytanie miesięczne na listopad 2023 roku. Raczki to jest taki prezencik, bonusik. Czytanie miesięczne w postaci krzyża celtyckiego. Ten rozkład robiłam w ubiegłym roku. Zobaczymy, jakim powodzeniem będzie się cieszył na ten powrót. W sumie na ten powrót. Jeżeli będzie nim zainteresowanie, jeżeli będziecie poświęcać uwagę i będzie Wam się podobało czytanie w tej formie, no to zagości na stałe na kanale. Natomiast póki co to w fazie prób i testów, bo kochani, no jest rozkładem, który pokazuje wiele aspektów, a jeżeli pokazuje jeden aspekt, to czasem wielość przekazów, a nawet jeżeli jest jeden aspekt, to wtedy układa się w jakąś spójność i całość, bo jest też układem bardziej poszerzonym. Także zapraszam do oglądania, dajcie, kochani, ślad, pozostawcie po sobie ślad, dajcie znać, czy Wam to odpowiada, czy będziecie, kochani, no przede wszystkim, czy te wyświetlenia będą mniej więcej, no czy będą mniej więcej, to może nie, ale czy będą większe niż w rozkładzie miłosnym, miesięcznym. Chociaż oczywiście rozkład na miłość pozostanie. Natomiast zobaczymy, czy tutaj będzie skupiona Wasza energia i Wasza chęć oglądania tych miesięcznych rozkładów na tym. Dziękuję Wam za dotychczasowe lajki, subskrypcje i komentarze. Dziękuję Wam za oglądanie do końca. Osoby, które nie subskrybują kanału i są na kanale na przykład po raz pierwszy, dzisiaj zapraszam do zalogowania w YouTube, zapraszam do włączenia subskrypcji i zapraszam do włączenia dzwoneczka. Po tych trzech czynnościach będziecie otrzymywać powiadomienia o wszystkich nowych filmach i nic nie umknie Waszej uwadze. Tak więc każde czytanie wtedy obejrzycie na czas. Zaczynamy, drogie raczki, raczulisie, czytanko miesięczne na listopad. Raczki, listopad 2023. Raki. Listopad 2023. Odwróciła nam się karta głupca, karta nowego początku. Karta nowego początku, początku na nowo, przygody, wyzwania, flirtu. Zobaczymy. Jakichś niezobowiązujących spotkań. Co wy to będziecie czynić w listopadzie, drogie raczki? Wobec tego, jakie jest wyzwanie na miesiąc listopad? Asmonet. Asmonet w wyzwaniu. Co pomaga, co przeszkadza?
Gwiazda. Gwiazda. Piękna gwiazda. Gwiazdunia. Co odchodzi do przeszłości? 8 buław. No to już widzimy, że do przeszłości odchodzą jakieś ukrywane relacje, ukryty związek. Już nie będzie ukrywany, a raczej już będzie, o ile w ogóle będzie, to nie będzie ukrywany, ale zobaczymy. Odchodzi jakaś komunikacja wszelkiego rodzaju i obfita. Co jest podstawą tej sytuacji? Podstawą tej sytuacji jest 6 monet. Co macie w głowie lub w sercu? W głowie lub w sercu macie 5 monet. No proszę. Co moje drogie raczki, robaczki, co przyniesie niedaleka przyszłość? Paź monet. Wasza energia, dwójka monet. A co wyście tacy monetarni w listopadzie? Ważna materia, ważne monety, ważne bezpieczeństwo materialne. Energia z zewnątrz, as mieczy. Na zewnątrz jakiś ptak się wkurzył. Nie wiem, czy słyszycie. Zdenerwował się. Ale kot go goni. O, przestał gonić. Ciekawe rzeczy mam tutaj, moi drodzy. Ciekawe. Za oknem. Nadzieje lub obawy. 4 miecze. 4 miecze. Rada lub wynik. Pustelnik. I pustelnik. Ok. W tle czytania cesarzowa. 3 monety i zmartwychwstanie. Okej. Moi drodzy, w tle czytania jakaś ważna postać, no albo to wy dążycie, bo macie tu tak dużo monet, że chyba dążycie do cesarzowej. Może być w tle czytania też dążenie do materii, do bezpieczeństwa materialnego, bo może być ciąża, może być planowanie macierzyństwa, albo może być już wchodzenie w czas macierzyństwa. No ewentualnie właśnie w czas narodzin, zaangażowanie w trójce monet, użycie swoich umiejętności do osiągnięcia korzyści i całkowita zmiana, całkowita transformacja. U kogoś, moi drodzy, może być koniec związku, bo śmierć może mówić o końcu związku, ale to byłaby taka relacja, taki związek, który właśnie był na odległość lub był ukrywany, lub po prostu na odległość, czyli jakaś relacja, jakiś związek na odległość odchodziłby do przeszłości, no i byłby zakończony.
Bo ktoś skupia się tutaj w listopadzie z Was na materii, na byciu cesarzową, albo dlatego związek na odległość odchodzi do przeszłości, bo jest ciąża, tak? I może tutaj być, moi drodzy, sytuacja taka, może tu być, kochani, też w tle obfitość, dążenie do obfitości, do dobrobytu, do posiadania wszystkiego, co chcielibyście posiadać. W centrum czytania w wyzwaniu jest As Monet. Właśnie As Monet jest szansą. Tu może przyjść do Was szansa w postaci nowej propozycji zawodowej, nowej znajomości, nowej pracy, właśnie początku obfitości. Tu może być pomysł na nową inwestycję, nowy projekt. Taka dobra passa, ale to jest też fundament do dalszego rozwoju, początek dobrobytu, początek bezpieczeństwa. Jest szansa na równowagę, na polepszenie sytuacji finansowej. Jest tutaj też możliwy prezent od losu lub wygrana. Wszystko jest w tym możliwe, bo wszystko tutaj wygląda bardzo dobrze. As Monet mówi o szczodrości, mówi o zadowoleniu. Wyzwaniem jest bycie szczodrym, bycie zadowolonym. Pocieszenie, kochani, dobra fortuna, zapowiedź przyszłego dobrobytu i powodzenia. I As Monet mówi o czasie, że nadszedł właściwy czas, abyście podjęli działania, ponieważ wasze plany <clears throat> powinny stać się rzeczywistością, bo są bardzo obiecujące. Tak więc jeśli pojawi się taka szansa w Asie Monet, pomysł, nowa współpraca zawodowa, nowa oferta pracy, nie wiem, pomysł na nową firmę, nowa znajomość właśnie, czy jakaś nowa relacja, kochani, jeżeli się zaangażujecie, jeżeli to weźmiecie, no to macie szansę to spełnić, bo to wygląda bardzo rzeczywiście i bardzo obiecująco. Natomiast no, jeżeli szansa przypadnie, no to no, jeżeli okazji nie wykorzystacie, nie zaangażujecie się, no to szansa przypadnie. I moi drodzy, ten As Monet, widzicie, pokazuje, że wyzwaniem dla kogoś może być, bo to jest pozytywne przesłanie, ale mówi o tym, że wyzwaniem dla kogoś może być dążenie do stabilizacji w jakiejś relacji, w jakimś związku i może być wyzwaniem tutaj porozumienie. Więc dla kogoś odchodziłby związek na odległość, relacja na odległość, ale dlatego, że macie ze sobą być razem, blisko siebie, ze sobą, pod jednym dachem. A dla innych po prostu ktoś kończy relację na odległość, kończy związek na odległość i zaczyna, ma nowy początek, dąży do stabilizacji, dąży nie do związku na odległość, nie do może jakiegoś ukrywania jakiejś relacji, tylko dąży do wspólnego zamieszkania, planuje wspólną przyszłość. Jest tutaj porozumienie w tej kwestii, jest tu wzajemna wymiana myśli wyzwaniem, jest tu wyzwaniem dogadanie się na wszelkich płaszczyznach i planowanie tej wspólnej przyszłości. Planowanie wspólnego bycia ze sobą, tak, wspólnego zamieszkania.
Moi drodzy, wyzwaniem tutaj może być też poznanie kogoś wyjątkowego, kogoś interesującego, no bo będziecie cieszyć się dużym powodzeniem, ktoś będzie Was adorował, a możliwa miła niespodzianka też od drugiej osoby. Dobre widoki na przyszłość zawodowo, nowa oferta pracy, możliwy awans, możliwa nagroda, możliwe właśnie rozpoczęcie własnego biznesu, czyli otwieranie własnej firmy. Ogólnie poprawa sytuacji materialnej jest wyzwaniem i wsparcie finansowe, bo As Monet mówi o wsparciu finansowym. Przyjdzie to wsparcie, czy to w postaci, kochani, otrzymania cennego prezentu, otrzymania ważnego dokumentu, czy miłej niespodzianki, czy wyzwaniem będzie zaproszenie na jakąś wyjątkową uroczystość, czy też kupno drogiego przedmiotu, jakaś wiadomość, jakiś list, jakaś wiadomość, jakiś przypływ gotówki, czyjaś wygrana może też przyczynić się do poprawy tej sytuacji materialnej. Może decyzja o zakupie nieruchomości spowoduje dążenie do tej stabilizacji, bardziej takie ustatkowanie się, ustabilizowanie się. Słuchajcie, tutaj w dużej mierze ktoś może z Was otrzymać spadek albo otrzymać darowiznę i to powoduje, że stajecie się taką cesarzową, że w tle macie tą cesarzową. Będziecie chcieć wtedy umiejętnie, będziecie chcieć się zaangażować w coś, umiejętnie wykorzystać, że tak powiem, swoje umiejętności do odniesienia korzyści i część z Was zrobi totalną metamorfozę, totalną transformację, przejdzie, zrobi w swoim życiu po to, aby mieć nowy początek, nowy, możliwe, że lepszy, ale nie będziecie wracać do starego. No nie będziecie wracać do starego, bo w głowie była jeszcze jakaś bieda i brak wsparcia, ale tutaj postrzegam to jako brak wsparcia właśnie albo materialnego, a teraz w Asie Monet jest szansa na to wsparcie, to wsparcie przychodzi. I w podstawie sytuacji też jest hojność, więc też do tego przejdziemy. Co pomaga, co przeszkadza? Pomaga lub przeszkadza gwiazda. No moi drodzy, gwiazda mówi o tym, że pomaga Wam nadzieja, pomaga Wam spełnianie, wypowiadanie życzeń może pomóc, bo jak będziecie, kochani, wypowiadać swoje życzenia, pragnienia, to to, co wy będziecie wypowiadać, może się spełnić, może Wam pomóc po prostu. Ta energia może Wam pomóc, energia gwiazdy, nadziei, optymizmu, wiary w to, że wszystko się uda i może się udać. Tu jest jakaś nadzieja czyjaś na ciążę, może pomóc, bo no jeżeli miała być ciąża, no to w gwieździe to może pomóc, kochani, wypowiadanie tych swoich marzeń, pragnień, bo one mogą stać się rzeczywistością, mogą zacząć się realizować, materializować w listopadzie. Może też być, kochani, nadzieja tutaj, co może pomóc? No, myślenie o tej jedynej, o tej właściwej osobie, przyciąganie do siebie też tej właściwej osoby, bo tu, kochani, może pomóc jakaś miłość.
Jakiś stan zakochania. Jakieś zakochanie może pomóc. Trudno powiedzieć, czy wasze, czy drugiej osoby. Jeżeli poczujecie do kogoś taki stan w listopadzie albo ktoś do was, to nie odrzucajcie tej osoby, nie bagatelizujcie tego, bo to może właśnie spełniać jedno z waszych marzeń lub pragnień tutaj w listopadzie. Dlatego, że w podstawie sytuacji jest 6 monet i w podstawie sytuacji, moi drodzy, jest właśnie jakaś hojność, jakaś dobroczynność, jakieś wsparcie. Wsparcie finansowe, które otrzymujecie, albo też jest tutaj wzajemne wspieranie siebie i emocjonalnie, i finansowo. Więc to ta osoba, która Was wzajemnie wspiera, czy to emocjonalnie, czy finansowo, będzie ważna w listopadzie. Tutaj jest znowu mowa o prezencie. Albo żeby komuś ten prezent sprawić, jeżeli Wy macie dużo, albo że ten prezent otrzymacie. Tu mogą przyjść też fundusze i urzędowe do Was, które będą stanowić wsparcie, pomoc finansową, ale 6 monet mówi też o dobrym wykorzystaniu zasobów pieniężnych, więc uważajcie, dobrze to zaplanujcie, jak to wydacie, jak zainwestujecie te pieniądze, co z nimi zrobicie. W 6 monetach jest pomoc od innych, jest podarunek, jest spadek właśnie, ale rzecz w tym, aby nie zmarnować tego daru i użyć go z rozwagą po prostu. Po prostu. Można też spłacić jakieś zaległe zobowiązania, jeśli były zaległe długi, to też będą one spłacone, no bo jest tutaj na to materia. W każdym razie ważna jest równowaga. Podstawą tej sytuacji jest równowaga, jest sprawiedliwość w sprawach materialnych. Także to będzie też istotne. Podstawą sytuacji może być jakiś nierówny związek, w którym jedna strona przede wszystkim daje, a druga wyłącznie bierze. No więc Wy też dlatego chcecie skupić się na tej materii, bo albo tutaj jest ta nierówność, tak? I ta nierówność, być może właśnie taka relacja odchodzi do przeszłości lub ta nierówność tutaj z tą osobą, gdzie było nierówno, odchodzi do przeszłości, bo ktoś tylko dawał, a druga osoba tylko brała, tak? W każdym razie teraz 6 monet mówi o tym, że podstawą sytuacji jest ta wzajemność, wzajemność otrzymywania, dawania i dobra pasa finansowa, równowaga i wsparcie finansowe, które miałoby wyrównać, dodać tej sprawiedliwości w tej sytuacji. Moi drodzy, to może być osoba, którą znacie. Podstawą sytuacji w ogóle może być osoba, którą znacie, której albo wy pomagacie, albo ta osoba pomaga wam. Albo wy otrzymujecie to wsparcie finansowe, albo je komuś przekazujecie. W każdym razie tu jest też gotowość do dania tego wsparcia.
Podstawą sytuacji w jakiejś relacji, w jakimś związku, w jakiejś znajomości jest partnerstwo, jest równowaga. Jest to wzajemne siebie wspieranie. Jest to, aby relacja, związek opierała się na uczciwości, aby właśnie rozwijała się w dobrym kierunku, aby były w niej jasno określone zasady, aby jeden dbał o potrzeby drugiego, jedna osoba dbała o potrzeby drugiej osoby. Podstawą sytuacji jest to, abyście mogli w kryzysowych sytuacjach na siebie liczyć i żeby była tego świadomość, że możecie na siebie liczyć w pełni na tą drugą osobę. Także słuchajcie, jeżeli jesteście sami teraz, to w otoczeniu macie życzliwą osobę, która jest gotowa do relacji, do związku, do wzajemności, do równowagi, do okazywania sobie tego wsparcia, czy to emocjonalnego, czy materialnego. Tak więc w podstawie sytuacji może być też tak, że Wy potrzebujecie jakiegoś wsparcia, tak? Lub wręcz odwrotnie, udzielacie tego wsparcia. Nawet na płaszczyźnie zawodowej, czy to na płaszczyźnie relacji. To jest też informacja o tym, że kończą się problemy finansowe. Kończą się problemy finansowe. Kończą się problemy finansowe i no zobaczymy, jak to dla Was się potoczy, dla większej części z Was przynajmniej. W głowie lub w sercu macie 5 monet. W głowie lub w sercu macie, moi drodzy, brak. Był brak. Był brak, stąd ta zmiana, stąd to dążenie do stabilizacji i bezpieczeństwa materialnego, bo był brak. Macie w głowie to, żeby znowu nie zabrakło, albo żeby już nigdy więcej nie zabrakło, czy to tego uczucia, czy to tej troski, czy właśnie żeby być z taką osobą, żeby nie brakowało, żeby było porówno, żeby była ta równowaga, wzajemne dawanie i branie, żeby była ta troska o drugą osobę. Po prostu to, co powiedziałam wcześniej, w tym kierunku działacie, macie okazję działać, dostajecie szansę, żeby się tym zająć, aby nie mieć w głowie, nie czuć w głowie tego braku, nie myśleć o braku, że czegoś brakuje, że brakuje uczuć, miłości, ciepła, emocjonalności, że brakuje materii, że brakuje na codzienne życie, na spłatę zobowiązań i tak dalej. Nie chcecie tej biedy, a macie w głowie tą biedę, więc ciągle jeszcze gdzieś ta bieda u Was się, moje drogie raki, pokazuje. Ale to pod tym względem, że macie to w głowie, że tego nie chcecie, żeby do tego znowu nie doszło, albo żeby z tego tak naprawdę wyjść, bo tu jest szansa, okazja, żeby wyjść, no ale to jest bardzo mocno zakorzenione w Was, więc albo trwa od jakiegoś czasu dłuższego, no albo pamiętacie, że ten czas był bardzo trudny i bardzo mocno to być może znieśliście, dlatego no, nie chcecie powtarzać tego, nie chcecie powtarzać tej sytuacji. W niedalekiej przyszłości jest coś ciekawego, bo jest paź monet, więc w niedalekiej przyszłości Moi drodzy, jest przede wszystkim, no właśnie, część z Was może być uwiedziona przez kogoś. Może część z Was kogoś uwieść. Może. Ale moi drodzy, ale dla wielu z Was Paź monet mówi o nowej szansie. To jest nowa szansa na pracę. Na pracę, na finanse, na wsparcie. Tu jest ciągle wokół tej materii. Naprawdę przychodzi do Was albo właśnie od losu taka nagroda, tak? W postaci czy to dziedziczenia, czy to spadku, czy to jakichś funduszy, jakiegoś daru, którego należy nie zmarnować. Albo w dużej mierze to, kochani, przychodzi po prostu nowa szansa, nowa praca, nowy biznes, nowa współpraca. To jest okazja do nowego rozwoju, do dobrobytu. Tutaj zaczyna się już początkowy etap jakiegoś przedsięwzięcia materialnego. Nabywacie może jakichś praktycznych umiejętności też konkretnych, ale moi drodzy, bardziej tutaj no, stajecie się, macie to poczucie obowiązku. Przychodzą też dobre wieści w sprawach finansowych. To jest właśnie to, że mogą, jakiekolwiek te rzeczy, o których mówiłam wcześniej, przychodzą po prostu w niedalekiej przyszłości do Was. Ale Wy kierujecie się rozsądkiem, rozumem i bardzo fajnie, bo będziecie wiedzieć, co z tymi pieniędzmi po prostu zrobić. Jeżeli chodzi o sprawy uczuciowe, to tutaj no, będą się wkradały kwestie finansowe w jakąś relację, w jakiś związek mocno, no więc tutaj naprawdę mocno dążycie do tej stabilizacji. Nawet kiedy ktoś będzie okazywał Wam początkowo jakieś tam wsparcie koleżeńskie, uczucie takie koleżeńskie, przyjacielskie, no to właśnie może tutaj rozwijać się, możecie zostać uwiedzeni albo możecie kogoś uwieść i ta sytuacja będzie rozwijać się od koleżeństwa poprzez przyjaźń, a dopiero potem będzie zmieniać się w jakieś inne, wyższe uczucia. To może być też dla kogoś miłość powiązana z rozsądkiem, związek poważny na wiele lat. No chyba że będziecie wchodzić w taką relację, w taki związek, w który będzie po prostu dobrze rotował materialnie. Może będzie to jakaś dobra perspektywa materialna i w związku z tym pochylicie się ku takiej osobie. Może będziecie uwodzić taką cesarzową, albo ktoś Was uwiedzie, bo Wy jesteście w takiej energii, albo posiadacie wszystko. No trochę będzie to ktoś tak trochę materialnie podchodził do sprawy i może zamiast na uczucia będzie patrzył na pieniądze bardziej. I w związku z tym ktoś będzie chciał związku, stabilizacji, relacji z drugą osobą. Trochę trzeba by zwrócić uwagę. Nie ma tutaj nieszczerości, więc wydaje mi się, że będzie dobrze. Natomiast no, trzeba oczywiście zwrócić na to uwagę.
Będziecie zaczynać jakiś nowy fach, nową specjalizację. Może właśnie nowa branża, nowy biznes spowoduje to, że zaczniecie tutaj jakiś początek, ale ten początek będzie bardzo obiecujący. Poprzez może nowe hobby, nowe zainteresowanie również. Wasza energia to dwójka monet. Dwójka monet, moi drodzy, mówi o żonglowaniu, mówi o dwóch opcjach. Jesteście w energii dwóch opcji. Albo macie dwie prace, dwa źródła dochodu, albo staracie się o drugie źródło dochodu, albo, moje drogie raki, po prostu macie dwie osoby. Poświęcacie czas i energię na dwoje. Dwie osoby, dwie prace, dwa źródła dochodu i tyle. I na razie tym żonglujecie w listopadzie. Na razie nie ma tutaj żadnej decyzji. Na razie jest utrzymywanie w ruchu i tutaj jakby krąży ta energia wokół dwóch opcji, dwóch ofert. Z zewnątrz przychodzi as mieczy, z zewnątrz, moi drodzy, przychodzi znowu jakiś początek, ale z zewnątrz przychodzi sukces. Sprawy tak naprawdę, sukces tu jest gwarantowany i te sprawy jakby zmieniają się na dobre wasze. Natomiast jest to połączone z czyjąś odwagą, z czyimś intelektem. Przychodzi ktoś odważny, ktoś, kto może stanąć na waszej drodze z nowym pomysłem, z nowym projektem. Będziecie toczyć troszeczkę takie może bitwy na słowa, może wojna na słowa, ale słuchajcie tak poważnie. Z zewnątrz może przyjść nowy pomysł na właśnie nowa koncepcja biznesowa, na pracę, na współpracę. Nowa oferta pracy, może to być nowe uczucie, nowy związek też, nowa osoba. Niezależnie od tego, w jakiej znajdujecie się sytuacji i będziecie zmagać się z takimi okolicznościami, sytuacjami życiowymi, które pomimo, że Was ograniczały w danym momencie, uwalniając swoje myśli i szukając natchnienia, odnajdziecie inspirację. Może to być coś, co spadnie, to jest takie oświecenie, to jest oświecenie. To może spaść na Was niczym grom z jasnego nieba i stanie się źródłem czegoś nowego, czegoś rewolucyjnego. Tutaj jakby zrozumiecie to, co się dzieje, ale rozumiecie, że to jest ogromna szansa też dla Was i możecie zacząć rozwijać się w nowym kierunku. To przyjdzie z zewnątrz, czy to taka energia, czy taka osoba. Może przyjść tutaj dużo wymiany poglądów, dużo dyskusji, dużo rozmów, takich polemik intelektualnych, troszeczkę stresu w związku z tym. Analizowania, kalkulowania, szukania za i przeciw i to w sprawie początku relacji, początku związku, bo to jest początek uczucia, początek relacji, więc tu mogą być te uczucia trochę na początku wybuchowe, pełne emocji. Być może będzie konieczność przeprowadzenia rozmów, podania jakichś rzeczowych argumentów, czy to we współpracy, czy w pracy. No tu może być osoba taka, która będzie, wiecie, i do biznesu, i do uczucia, więc Może być tak, że będzie połączycie jedno z drugim. W każdym razie negocjacje. Mogą przyjść z zewnątrz propozycje i będą negocjowane warunki waszego zatrudnienia albo warunki jakiegoś stworzenia biznesu, nie wiem, czy bycia współwłaścicielem, współwłaścicielką, planowanie nowych przedsięwzięć <clears throat> i konieczność, żeby spojrzeć na to tak, wiecie, chłodnym okiem, aby faktycznie tutaj zrobić ten bilans taki, taką kalkulację, tak, co się opłaca, co się nie opłaca. W nadziejach lub w obawach jest czwórka mieczy, więc tutaj obawiacie się, że będzie jakiś zastój, jakieś zatrzymanie. Tego byście się trochę obawiali. Obawiacie się zastoju, zatrzymania, czy jeżeli ruszycie z nowym biznesem, to czy będzie płynnie finansowo, czy tutaj wszystko na pewno się uda. Ale to, co macie nadzieję przede wszystkim na odpoczynek. Może zakończenie jakiegoś etatu albo utrzymywanie etatu i swojej firmy trochę powoduje w Was, no właśnie to, że potrzebujecie przerwy, potrzebujecie odpoczynku. Ktoś z Was albo się obawia może, że może dostanie wypowiedzenie, dlatego zaczyna czy tą nową ofertę, czy nową pracę, czy nową współpracę podejmuje, bo obawia się albo wypowiedzenia, no albo tego, że szykuje się dłuższa przerwa. Czy to sami do tej przerwy dążycie? To raczej jest takie przymusowe, więc no jakieś przymusowe wolne tutaj i tego przymusowego wolnego się obawiacie. Część z Was obawia się, część z Was ma nadzieję na uleczenie, na wyleczenie, albo się z kogoś, z czegoś, z jakiejś sytuacji, albo w ogóle na wyzdrowienie po prostu. Ciała, duszy, umysłu, aby uleczyć, jeżeli coś wymaga uleczenia. <clears throat> Na to jest nadzieja. I nadzieja jest też w gwieździe, na to jak najbardziej. Moje drogie raki, pustelnik w radzie lub w wyniku mówi o tym, aby każdą podróż traktować jak cel. Po prostu traktujcie każdą podróż jak cel. Więc jeżeli nie udało się w czymś za pierwszym razem, próbujcie, bierzcie nową szansę, może uda się za drugim razem, tak? Czasami tak jest. Skupienie też nad swoim życiem, na swoich przeżyciach wewnętrznych, no może być unikanie trochę takiej aktywności. Zmiany dla singli, kochani, zmiany, natomiast osoby, które żyją w związkach, mogą spodziewać się też właśnie takiego oddalenia od osoby, z którą jest się w związku. Może przez tą materię, bo będziecie poświęcać czas na pracę, na materię, na zdobywanie pieniędzy, no albo to, że odchodzi, bo może być też oddalenie uczuciowe, że odchodzi po prostu jakaś relacja, jakiś związek na odległość do przeszłości dla kogoś.
W każdym razie tutaj jesteście, tutaj odnajdujecie jakąś prawdę, prawdę w sobie. Kiedy poszukujecie prawdy, odnajdziecie tą prawdę też w listopadzie, czy to dotyczy Was, czy jakiejś relacji, czy jakiejś pracy. No to tutaj, moi drodzy, bilans życiowy, przemyślenie, wsłuchiwanie się w swoje wnętrze i pamiętanie o tym, żeby każdą tą Waszą podróż potraktować jako cel sam w sobie. Dziękuję raczkom i do następnego razu. Buziaki, pa pa.